Mieliśmy swój plan, przede wszystkim stracić bramki. Myślę, że od początku tego roku jakoś nie tracimy tych bramek, a w końcu, w końcu strzeliliśmy tą jedną więcej od przeciwnika i na wyjeździe, więc to bardzo cieszy.
Niestety trzeci mecz w łeb i nie wiem, no chyba trzeba będzie e, w szatni, delikatnie mówiąc, pierdyknąć drzwiami, bo po sześciu e, gdzieś tam wygranych fajnie było, nagle trzy porażki, nie wiem, tak jakby to nie był ten sam zespół.
Karny ewidentny, więc tutaj wydaje mi się nie ma dyskusji. E, sytuację w pierwszej połowie też mieliśmy. No Ruch nie wiem, czy miał takie klarowne, bo musiał sobie przypomnieć sytuację, jak Fabian u nas miał Pawela, więc być może szczęście, ale być może zasłużyliśmy.
Szczerze powiedziawszy, gdzieś mi przeleciało to przez, e, przez myśl, że, że mógł być spalony, no ale najwidoczniej e, Boczny widział lepiej, tak? Bo to chyba on zadecydował o tym, e, że był rzut karny.
Na pewno będziemy musieli trochę e, przeanalizować te nasze ostatnie mecze i głowa do góry i mam nadzieję, że w kolejnych spotkaniach e, odniesiemy już e, zwycięstwo.
Nie możemy przegrać kolejnego meczu, bo tak jak powiedziałem, to jest już mało śmieszne i zostały dwa mecze i na pewno mm, nikt głowy gdzieś tam nie spuści, wręcz przeciwnie. Mam nadzieję, że te dwa mecze zakończymy jakimś dorobkiem punktowym.